Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Kolejny odcinek serii szachowej i dzisiaj testuję program Chess Ultra, który jest za darmo chyba jeszcze do środy na platformie Epic. Tutaj, jak słyszymy, mamy dość klimatyczną muzyczkę. Ja sobie na razie ją troszkę przyciszę na połowę. Jak będzie chciał, to posłuchać sobie normalnie. A teraz czas na omówienie możliwości programu. Szczerze mówiąc, nie ma ich dużo. Mamy, co w ogóle mamy? Mamy grę z komputerem na różnych tutaj poziomach. Tutaj testowałem, jak zachowuje się w przypadku przegranej, remisu, więc są takie wyniki, a nie inne. Mamy także challenge, maty w jednym tutaj testowałem, robiłem. Są też maty w dwóch. Może będzie okazja spróbować. No i także są jeszcze jakieś tutoriale, które, przyznam się szczerze, są troszkę rozczarowujące, ale to zaraz może zademonstruję, żeby były jakieś ciekawsze dla moich widzów. Poświęcenie. Zobaczmy, jak wygląda tutorial z poświęcenia. No nie jest to najczytelniejszy obraz, ale no to trzeba przeżyć. Hetman, goniec, wieża, skoczek. I teraz trzeba poświęcić jakąś figurę. Okej, aha, to nawet tutaj nie możliwością. Rozpisane są tutaj punktacje oczywiście. Zbijam. I mam osiągnięcie 3 płód. I tyle. I to są takie tutoriale. Po jednym zadanku, no szczerze mówiąc, troszkę rozczarowujące, ale za darmo to uczciwa cena, więc czemu nie? Jeśli chodzi o challenge, no to mogę tutaj pokazać się, jak wyglądają maty w dwóch. Co prawda nie wiem, czy będę w stanie w ogóle jakiegoś mata w dwóch zrobić. Chyba powinienem umieć to zrobić. O ile by były forsowne. Czy ja potrafię mata w dwóch zrobić? Myślę, że... Aha, bo to jest tak głupio, że to trzeba, prawym się jakoś tam klika i się obraca. Zbijam hetmanem i wieżą szachuję i jest mat. I tak to wygląda. Zobaczcie, ja teraz wrócę, to zwróćcie uwagę, że ten mat powinien być... O, muszę wejść w challenge, zaliczony, jak widzicie. Ciekawą rzeczą jest historii, tutaj mamy partie zademonstrowane, słynne partie. To kilka, nie jest ich specjalnie dużo. Możemy zobaczyć sobie chociażby Anderson versus Kiesierecki.
I chyba zagadka z tej partii. Tak, zagadka dokładnie z partii. Ja jestem Andersenem, czyli jestem białymi. I mam 5 ruchów do mata. Okej. Szczerze? Ja bym powiedział... Aha, dodaję jeszcze OK, muszę klikać. Ja bym strzelił coś w stylu... Nie zganił mnie jeszcze, więc... Może to nie jest najgorszy ruch. A, NG8, czyli miało być NG8. Queen F6. Chyba to nie, chyba nie wiem, czy to takie dobre, szczerze mówiąc. Po prostu zbiję, ale może czegoś nie rozumiem. Chyba raczej mi to nie wyjdzie w tym momencie. No w każdym bądź razie to był mat, to były gry znanych szachistów, a tutaj mamy opcję gry z komputerem. I na pewno przetestowałem już silnik na poziomie 800, któremu udało mi się zrobić Szewczyka i chyba 1000 i 1200. Mój poziom to w teorii to jest... O, 1600 to jest ekspert, w ogóle głupota. No, ja może spróbuję po prostu Challengera. Zobaczymy, jak mi pójdzie Challenger. A, chyba 1200 każe mi grać jednak. No dobra. Sycylijka. Ostatnio testowałem atak Grand Prix, to może zagrajmy w ten sposób. A czy ja powinienem to w ogóle bić? To jest dobre pytanie. Czy może zablokować raczej? To jest bardzo mocne pytanie. Na pewno będę chciał robić roszadę, ale tutaj widzę, że o, mógłbym na pewno spróbować zaatakować tutaj skoczkiem. Spanish Bishop, mam osiągnięcie, niesamowite. Hetman mnie tutaj atakuje, ale nie, jeszcze się bronię.
Co mogę robić ruch z szachem? No właśnie, tak, to ten ruch odsłony na pewno widziałem. Zasłonił się, więc zostaje nic innego jak zbić tego skoczka. Co dalej? No, pewnie sensownym byłoby rozwinięcie figur. Czyli otwarcie gońca. Aha. I co ja mam z tym tutaj nieszczęśnikiem zrobić? Chyba wrócić tutaj. Zbić. Double pawn. Okej, to też jest osiągnięcie. Niesamowite. I atakuje mi hetman na skoczka. Czy będę w stanie cokolwiek z tym zrobić? Może po prostu poprawię gońca tutaj. No, ta wieża patrzy, ale tego pionka nie wywiązuje, ale poza tym nic się nie dzieje. Może jakoś tego skoczka trzeba byłoby uaktywnić, albo może zacznę od zablokowania tego pionka. Skoczek skacze, skacze, szaleje, szaleje. W sumie ten ruch może nie jest taki najgorszy. No właśnie. Aha. Ale w sumie nie, nic on nie zmienia specjalnie. No to wycofam się skoczkiem. I poprawię strukturę pionową tutaj. A może by tak po prostu pójść na wymianę hetmanu, może bez hetmana już nie będzie umiał grać w ogóle. No dobra, wymieniliśmy się. Aha. Czy ja jestem do tyłu? Już jestem? Jakby. Mam gońca. No do tyłu jestem już figurkę właśnie. O, teraz to będę dwie figurki do tyłu w ogóle. To gratulacje sam sobie życzę. No dobra, zobaczymy, czy mi się uda zmatować czy może. No nie, przegrałem z Kretesem. Z komputerem 1400. Też nie zagrałem jakoś specjalnie, spektakularnie dobrze. Spróbujmy w takim razie zobaczyć, jak sobie poradzę z komputerem 1200.
Amatorem. Francuz. Pokarali tymi debiutami. Najpierw sycylijska, potem francuska obrona. Chyba troszkę za głośno to wszystko jest. Nie jestem pewien, co po tym ruchu, ale wydaje się, że ten goniec nie jest najgorszy. Robię roszadę. No ten król nie jest jakiś genialny. Wymieńmy się. Wieża, no nietypowe pozycje przeważnie lechkowe. Możliwe, że z tym komputerem o, takie ruchy troszkę rentable na czekanie. Dobra, to może spróbujmy jakoś zaatakować pozycję. Tylko jest problem taki, że trzeba jakoś tę figurę ustawić. Mam czarną pole gońca, ale musiałbym go wzmocnić jeszcze. To jest słaby ruch. Zdałem sobie teraz właśnie sprawę, ale już trudno. Ta wieża teraz będzie zblokowana. Człowiek się pospieszył i taki słaby ruch wykonał. No dobra, to ja wrócę tym gońcem. No nie wrócę. Gońca dalej zaprowadzić. Ale z drugiej strony mój goniec tutaj będzie. <coughs> Może hetman tutaj. Zobaczmy, czy będzie jakaś szansa na... Czyli dostałem darmowego gońca, spoko. Zdał sobie sprawę z nieuchronności tej sytuacji, tej pozycji. A ja zdałem sobie sprawę z tego, że właśnie oddałem skoczka za darmo. To też mądre z mojej strony. O, i gońca oddałem za darmo, też nieźle. Muszę powiedzieć, że mam bardzo Doświadczenie w graniu beznadziejnych ruchów. Ale mi stanął. Ejku, jejku, jejku. Miałem pozycję wygraną, ale przegrałem. Czyli można przyjąć, że komputer coś umie w tej rozgrywce grać. Jest tak, że fakt, że postawiłem tutaj kilka figur ładnie, ale tak do wiwatu, ale no co poradzić. O, jeszcze postawiłem hetmana, to całkiem nieźle. No nic, to w ramach ciekawostek gry. Bardziej zależało mi na tym, żeby wam pokazać program niż wygrać, chociaż fajnie byłoby oczywiście przed wami wygrać. Tak czy siak program Chess Ultra oceniam jako dość słaby program. Jedyne, co tak naprawdę z niego można wyciągnąć, to dla osób początkujących te tutoriale, troszkę challenge i single game, ale to myślę, że bardzo szybko każdy z nas wyczerpałby jego formułę. Tak czy siak, za darmo warto go pobrać, dołożyć do swojej kolekcji, bo czemu by nie. A ja mam nadzieję, że film wam się podobał. Trzymajcie się serdecznie, widzimy, słyszymy się w kolejnym odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się.